Ze stanowiska komentatorskiego witają Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.
Za moment rozpocznie się to spotkanie. Miejmy nadzieję, że emocji nie zabraknie.
Simunić. Ivica Olić. Udane, wysokie podanie. Dario Srna. No, przydałoby się dośrodkowanie. Za szybko stracili. Ivica Olić. Ma rację arbiter, był spalony, minimalny. Znów jest przy piłce.
Świetnie naprawił swój błąd.
Ryzykowna, ale udana interwencja. Wygrywa pojedynek z obrońcą. Mają teraz okazję. Ależ złapał. Ryzykownie, ale udanie. Udaje mu się zabrać piłkę bez faulu. Ładne podanie. No i goście strzelili pierwszą bramkę. Ależ finezja i czyste uderzenie piłki.
Nie na darmo cieszy się sławą prawdziwego wirtuoza.
Piłka w bramce po raz pierwszy dopiero w trzynastej minucie spotkania. Zdążył w ostatniej chwili. W ostatniej chwili przejęli. No i piłka w posiadaniu drużyny przeciwnej. Dario Srna. Ivica Olić.
No, łatwo stracili szansę na zagrożenie bramki. Dario Srna. Ma szansę dograć w pole karne. Świetna wrzutka. Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem. Dobrze podał. Mat odbił piłkę. Oddalają grę od strefy obronnej. No, błąd, strata. Dario Srna. Luka Modric. Podanie. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. No, takie zagrania często kończą się utratą piłki. Ivica Olić. No, ładny przechwyt. Nie ma już szansy na gola. Dobrze teraz obrońca przechwycił to dośrodkowanie. Oddaje strzał. Szkoda, nie udaje mu się trafić po raz drugi.
Ale będzie nadal na pewno próbował.
Ivica Olić. Dario Srna. Ma tam czas i miejsce, by dośrodkować ze skrzydła. Stracili piłkę. Niebezpieczeństwo zażegnane. Znakomity przechwyt. Piłkę przejmują rywale. Dario Srna. Ma możliwość dośrodkowania. Świetne dośrodkowanie. Udanie obrona. Nie ma gwizdka. Znakomita sytuacja. Szkoda takiej okazji. Była szansa na wyrównanie.
Ale ta akcja mogła się podobać.
Brawo za to podanie. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie. Spalony! Szkoda tej szansy. Simunić. Piłka wyszła na aut. No, trzeba pochwalić go za to podanie. Podał do partnera. Uwaga, zacentrował w pole karne. Zatrzymany atak.
Piłka wciąż w grze. Jest szansa na gola! Wydawało się, że to będzie nieunikniony gol, ale minimalnie obok bramki. Podał ją. No i zgranie w pole karne. Obrońca przechwytuje dośrodkowanie. Wspaniale przechwycił. Ależ piękne podanie. Będzie strzelał? No, muszą popracować nad celnością, bo na razie trafiają w bramkarza. Pogatetz, walka bark w bark, ale górą obrońca. Koniec pierwszej połowy. Niezbyt ciekawa pierwsza połowa za nami.
Niewiele akcji, strzałów, może po przerwie statystyki będą wyglądały lepiej.
Czas ucieka nieubłaganie. Druga połowa. Słuszna decyzja trenera. Wprowadza jednego nowego gracza. Może on poderwie zespół do walki. No i widać, że będą bronili teraz tego, co osiągnęli. Jest ustawienie bardzo defensywne. Arbiter podyktował rzut wolny. Ivica Olić. Twarda walka, no i traci piłkę. Bramkarz piąstkuje, spójrzmy. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Szansa na dośrodkowanie. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Rzut rożny. Simunić. Dobrze dograł. Może dogrywać. Słuszna decyzja arbitra. Rzut wolny.
Oddał piłkę. Sędzia stosuje przywilej korzyści.
I bardzo słusznie.
Przegrał ten pojedynek obrońca, no i napastnik przy piłce. Dobrze, przejął piłkę tuż przy bocznej linii. Out. Za chwilę rozpoczną od rzutu. Pole karne, ale obrońcy udało się przejąć piłkę. Próbował, ale nie udało się. Ładnie uwolnił się spod opieki. Luka Modric. Strata piłki. No, udało się przejąć. Przekazał piłkę partnerowi. Ależ wrzutka! Znakomicie wypiąstkował teraz piłkę w pole. Blisko już do bramki. Za chwilę rozpoczną od rzutu wolnego. Trener dokonał pojedynczej zmiany. Nie zmieni się ich taktyka. Myślę, że konsekwentnie będą starali się utrzymać to prowadzenie. Szkoda, mógł przejąć. Niewiele brakowało. Luka Modric. Świetnie odebrali tę piłkę. Luka Modric. Celnie, dobrze. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Stracił piłkę i za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. No i przejęli w ostatniej chwili. Ależ podanie. Znakomicie w pole karne. Udanie odbija bramkarz, ale wciąż piłka w grze. Niedokładny wyrzut bramkarza. Przejmują rywale. No wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny. Ivica Olić. Dobrze, do przodu. Będzie sam broni, ale piłka w grze. Nie ryzykował i wybija poza linię boczną. Rozpoczną od rzutu z autu pod polem karnym rywala. Zespół traci piłkę. Dario Srna.
Dobra interwencja, no i mogą rozpocząć kontratak. Jest reakcja sędziego, poczekajmy, co wskaże. Mamy faul i słuszną decyzję arbitra, żółta kartka.
Za kolejne takie wejście będzie już usunięcie z boiska.
Kapitalnie wychwycił. Pogatetz. Odebrał piłkę czysto, ładnie. Nabiera tempa, wciąż utrzymuje się przy piłce. Jest zawodnik na czystej pozycji. Kolejne pudło, no i nie udaje się doprowadzić do remisu.
Dobrze wypracował sobie pozycję. Wystarczyło pokonać bramkarza. Strzelił jednak tuż obok bramki.
I znowu remis, proszę państwa. Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu. Słuszna decyzja, rzut wolny. Zobaczymy, czy go wykorzystają. Kontynuują atak. Niebezpieczeństwo zażegnane do końca niewiele czasu. To mogła być ostatnia akcja rywali. Ładnie oszukał teraz obrońcę. Niesamowicie dobrze to zrobił. Interweniował fantastycznie.
Odebrał piłkę i rozbił groźny atak.
Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Za moment wznowią wrzutem z autu. Dla trenera liczy się tylko zwycięstwo. Mamy na boisku kolejnego napastnika.
I słusznie, trzeba szukać swojej szansy.
Znakomity przechwyt, no i tracą okazję na strzelenie ważnej bramki. Groźnie, ale zdążyli na czas.
Pytanie, czy zdążą Chorwaci? Ostatni atak w tym remisowym spotkaniu. Jak im się powiedzie? Brawo, gol, który daje im prowadzenie. Popatrzmy na powtórkę. Ładna bramka, niewiele czasu do końca.
Wydawało się, że będzie remis, ależ mamy dramaturgię.
Mamy bramkę, która może zdecydować o losach tego spotkania.
Rzeczywiście, zwłaszcza w regulaminowym czasie gry.
Dobra, koniec spotkania. Mecz kończy się wygraną dwa do jednego. Analiza tego meczu, Włodek, jest bardzo prosta. Sama końcówka zdecydowała o ich zwycięstwie.
Tak, mieli dużo szczęścia, że przesądzili właściwie tę wygraną tuż przed ostatnim gwizdkiem.
Włodku, dziękuję za wspólną relację. Czas pożegnać się z Państwem. Do usłyszenia.
Siempre me relajo cuando suena este flow. Yo que estaba enfermo, ahora me siento mejor.